Hej! Wczoraj opowiadałam Wam, jakie dobrałam umowy klientowi, by jak najlepiej zabezpieczyć jego przychody w razie nieszczęśliwego wypadku. Klient niestety dość szybko, bo zaledwie po upływie roku od zawarcia polisy, z tych umów musiał skorzystać, albowiem w wyniku otwartej studzienki złamał sobie nogę w dwóch miejscach. Zapytacie zapewne, jak zadziałała polisa. Otóż tak jak powinna, czyli natychmiastowo. Klient od razu po zdarzeniu złożył wniosek online o wypłatę świadczenia z umowy dotyczącej uszkodzenia ciała. I w ciągu zaledwie paru dni dostał świadczenie w wysokości 15 tysięcy za sam fakt złamania nogi w dwóch miejscach. Potem za przeprowadzoną operację kolejne 12 tysięcy i tutaj zadziałała umowa dotycząca pobytu w szpitalu lub operacji wskutek nieszczęśliwego wypadku. I następnie za rekonwalescencję kolejne 12 tysięcy, bo był 30 dni na zwolnieniu lekarskim po operacji w wyniku nieszczęśliwego wypadku, a za każdy dzień dostawał z polisy 400 zł. I jeszcze 6 miesięcy po zdarzeniu, po zakończeniu leczenia, kolejne 7,5 tysiąca złotych za długotrwały uszczerbek na zdrowiu. W międzyczasie na koszt assistance odbył 7 rehabilitacji, dostał na własność wózek inwalidzki i kule, bo takie były zalecenia lekarza prowadzącego, i zwrot kosztów 4 prywatnych wizyt lekarskich u wybranego przez siebie ortopedy. Łączne świadczenie wypłacane z polisy związane z tym zdarzeniem wyniosło 46 500 zł plus zwrot kosztu wizyt lekarskich i rehabilitacji. Klient przez pierwsze 8 tygodni nie mógł w ogóle pracować, a przez kolejny miesiąc osiągnął połowę swoich przychodów ze względu na ograniczoną mobilność. Dzięki tym świadczeniom nie odczuł zmniejszenia przychodów w żadnym stopniu, bo polisa wyrównała z nawiązką poniesione straty. Utracił 37 500, a dostał 46,5 tysiąca, czyli ponad 9 tysięcy więcej. Jak się domyślacie, po tym zdarzeniu klient polecił mi wszystkich swoich bliskich i znajomych, bym i im dobrała polisę dopasowaną do ich potrzeb, bo doświadczył tego na własnej skórze, jak bardzo polisa okazała się być pomocna. A co by było, gdyby to Tobie przydarzyła się taka sytuacja? Gdyby to nie była złamana noga, tylko złamana ręka albo cokolwiek innego. Nieszczęśliwe wypadki niestety się zdarzają, więc jeśli zdarzają się innym, to mogą zdarzyć się i nam. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej i również dobrać polisę do swoich indywidualnych potrzeb, To zapraszam do kontaktu ze mną bądź z moimi doradcami. Następnym razem opowiem Wam o tym, jak działają umowy zdrowotne. Serdecznie zapraszam. Do zobaczenia.